Masz swoją firmę? Oszczędzaj i kontroluj koszty z Play.
Przenieś firmę do Play i wybierz najtaniej dla firm. Abonament bez limitów, a w nim rozmowy, S M S i internet pięć G bez limitu tylko za pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie po rabatach przez całą umowę, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Wakacyjny hit Kolei Dolnośląskich wraca. K D Premium Nadmorski znów połączy Wrocław ze Świnoujściem. Od dwudziestego pierwszego czerwca do trzydziestego pierwszego sierpnia w każdy weekend. Z Dolnego Śląska nad Bałtyk już w pięć godzin i siedem minut. Dołącz do grona piętnastu tysięcy zadowolonych pasażerów i ruszaj nad morze z kolejami dolnośląskimi.
No kolego, taki mocny jesteś?
Mhm.
Taki szybki?
Tak.
Podobasz mi się. Sprawdzę, ile jesteś wart.
Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E pięć G sprawdzi się każdemu. Teraz do pięćdziesięciu procent taniej w ofercie z abonamentem.
No i elegancko, i sympatycznie, i nie można tak od razu.
Można, ale pan tak świetnie gra.
Publiczność za mną szaleje.
Klaszczą.
Spróbowaliby nie.
Przejdź do Play. Teraz Samsung Galaxy S dwadzieścia cztery F E pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Twoja firma ucierpiała w powodzi? Masz więcej czasu na złożenie dokumentów. Zgłoś się do Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego S A i złóż wniosek do końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Blisko sześciuset przedsiębiorców otrzymało wsparcie finansowe świadczone przez Karkonoską Agencję Rozwoju Regionalnego. Środki te pochodzą z Ministerstwa Rozwoju i Technologii.
Dokumenty należy składać do siedziby K A R S A w Jeleniej Górze. Sprawdź szczegóły na w w w kropka k a r kropka p l.
No kolego, taki mocny jesteś?
Mhm.
Taki szybki?
Tak.
Podobasz mi się. Sprawdzę, ile jesteś wart.
Xiaomi Redmi Note czternaście Pro Plus pięć G sprawdzi się każdemu. Teraz do pięćdziesięciu procent taniej w ofercie z abonamentem.
No i elegancko, i sympatycznie, i nie można tak od razu.
Można, ale pan tak świetnie gra.
Publiczność za mną szaleje.
Klaszczą.
Spróbowaliby nie.
Przejdź do Play. Teraz Xiaomi Redmi Note czternaście Pro plus pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
drugiego lipca, środa, Bogdan Mazurkiewicz, zapraszam Państwa na wydarzenia. Powracamy do majowej sesji absolutoryjnej Rady Miasta Bolesławca. W dyskusji nad raportem o stanie Bolesławca w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku poruszono bowiem kwestię demografii w mieście oraz sposobów na zatrzymanie młodych ludzi w mieście.
Czy my za kilka lat będziemy mogli powiedzieć, o, ja byłem wyjaśnił coś do przodu.
Na majowej sesji absolutoryjnej Rady Miasta Bolesławca prezentowany był raport o stanie miasta w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Uważam, że wielu pomimo tych trudności, mówiła chociażby pani sekretarz.
Wśród danych, które są w nim prezentowane, są również te, które dotyczą demografii w mieście. W ubiegłym roku w Bolesławcu urodziło się czterysta dziewięćdziesiąt pięć dzieci, a zmarło sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Te dane skłoniły radnych do zapytania o działania, które mogłyby zapobiec takiemu niekorzystnemu zjawisku w miejskiej demografii.
Chcielibyśmy wiedzieć, czy i jakie działania planowane są w tym zakresie, jak miasto zamierza wspierać młode rodziny, czy na przykład poprzez programy dofinansowujące procedury in vitro, chociaż jest już taki krajowy program, ale niektóre miasta jak Częstochowa, Warszawa prowadzą te programy i to powoduje zwiększenie dzietności.
Bolesławiec to nie jest wyspa na, jakaś od, oddzielona od zjawisk, które się dzieją w całej Europie. Już nawet nie w Polsce, ale w całej Europie. Bolesławiec to nie jest wyspa. Działania e, e, jednostkowe, działania lokalne, one w niewielkim stopniu się przyczynią do tego, żeby tak e, prosto spowodować zwiększenie, przepraszam za to słowo, dzietności. To są przede wszystkim przyczyny kulturowe.
To zjawisko wspólne dla niemal całej Europy. Kobiety, małżeństwa czy związki partnerskie nie chcą mieć dzieci.
Żadne żłobki, żadne przedszkola, żadne jakieś pięćset, osiemset czy tysiąc plus prawdopodobnie nie zmieni nastawienia, aby, aby te, przecież państwo też się poruszacie, wielu z was zna młodych ludzi, wie, że jest coraz więcej małżeństw, które nie planują z, i mają do tego prawo, nie planują urodzenia dzieci.
Prezydent wskazał też na brak korelacji między zwiększaniem standardów życiowych lokalnej społeczności, czyli między innymi dostępem do żłobków, przedszkoli czy szkół, a zwiększaniem się dzietności. Stan demograficzny miasta to również kwestia obecności tu młodych ludzi.
Jak przyciągnąć i zatrzymać młodych ludzi w Bolesławcu? Oprócz inwestycji w edukację czy kulturę, ważna jest ich aktywizacja i współudział w życiu publicznym. Dlatego apelujemy O utworzenie ponownie budżetu obywatelskiego. To nie tylko narzędzie współdecydowania, ale i przestrzeń dla młodych do zgłaszania własnych projektów dotyczących przestrzeni publicznej, sportu, kultury czy ekologii. W wielu miastach młodzi mieszkańcy z entuzjazmem uczestniczą w tym procesie.
W kwestii zachęt dla młodych ludzi, by pozostawali albo przyjeżdżali i osiedlali się w Bolesławcu, to w mieście już od lat prowadzone są działania, które mają na celu i tworzenie warunków do powstawania tu nowych miejsc pracy i do budowania infrastruktury społecznej zwiększającej standardy życia w mieście. Jednym z mierników efektywności tych działań jest powstawanie w mieście nowych mieszkań.
Sam fakt, że w Bolesławcu o, wybudowanych bądź w budowie, bo w zamiarach budowy jest dwa i pół tysiąca mieszkań, około tysiąca mieszkań zostało zbudowanych w ciągu ostatnich kilku lat, to proszę Państwa, oni budują te mieszkania no dla kogoś, no nie budują dla siebie. I te mieszkania zostaną w Bolesławcu. Jeżeli jest takie miasto stołeczne, w którym chwalą się, że wybudowali tam tysiąc ileś mieszkań, a my mówimy o dwóch i pół tysiącach mieszkań w mieście, które jest pięćdziesiąt razy mniejsze od stolicy.
Boom mieszkaniowy w Bolesławcu świadczy więc o tym, że ciągle jest chęć do mieszkania bądź zamieszkania w mieście. Natomiast w kwestii budżetu obywatelskiego, którą radna podniosła w kontekście zatrzymywania i przyciągania do miasta młodych ludzi, prezydent Bolesławca przypomniał argumenty, które pojawiały się już w wielu dyskusjach na ten temat.
Może to zirytuje część radnych, ale proszę Państwa, to Państwo jesteście od tego, żeby tworzyć budżet obywatelski, bo każdy budżet miasta to jest budżet obywatelski. Każdy budżet miasta to jest budżet obywatelski, bo Państwo zostaliście wybrani przez obywateli tego miasta. Patrząc na budżety obywatelskie i na to w Polsce, ja się tym bardzo interesuję. Widzę sporo rzeczy, które się udały i tu się zgadzam, ale widzę ogromną ilość nieprawidłowości. Widzę pomysły, nie będę już wymieniał miasta, bo znowu powiecie, że, że ktoś może powiedzieć, że to jest agitacja wyborcza, ale widzę pomysły, które po prostu nie miały najmniejszego sensu.
Doświadczenia samorządów, w których takie budżety funkcjonują, nie potwierdzają też tego, że w jakiś znaczący sposób wpływa to na wzrost aktywności społecznej w skali całych samorządowych populacji. A negatywne doświadczenia dotyczą na przykład organizowania aktywności w popieraniu projektów obywatelskich przez pewne grupy mieszkańców, które dążą do realizacji bardzo partykularnych celów, niekoniecznie społecznie uzasadnionych.
A teraz blok wiadomości w skrótowej formie. Wśród nich między innymi o liście otwartym bolesławieckich ceramików, w którym sprzeciwiają się wykorzystywaniu bolesławieckiego święta ceramiki do propagowania własnych poglądów przez jakiekolwiek środowiska społeczne. Bolesławieccy i nowogrodzieccy policjanci zatrzymali czterech mężczyzn z powiatu bolesławieckiego, którzy byli poszukiwani w związku z wyrokami za popełnione przestępstwa i mieli do odbycia kary pozbawienia wolności. To trzydziestoośmioletni i czterdziestodziewięcioletni mieszkańcy Bolesławca, dwudziestodziewięciolatek z gminy Gromadka i dwudziestosiedmioletni mieszkaniec gminy Osiecznica. Wszyscy trafili już za kratki. W minioną sobotę zgorzeleccy policjanci odnaleźli dwie zaginione osoby, trzydziestosześcioletniego mężczyznę i osiemdziesięcioletnią kobietę. W poszukiwania zaangażowana była policja i Ochotnicza Straż Pożarna. Uczestniczył w nich również pies i jego przewodnik z Bolesławieckiej Komendy Policji. W Zgorzelcu odbyło się spotkanie na temat poprawy bezpieczeństwa na przejściach granicznych. Uczestniczyła w nim wojewoda dolnośląska, lokalni samorządowcy, przedstawiciele Straży Granicznej, Policji, Krajowej Administracji Skarbowej, Inspektoratu Transportu Drogowego oraz Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Rozmawiano o tym, jak poprawić sytuację na granicy i co można zrobić, by mieszkańcy nie odczuwali trudności w codziennym przemieszczaniu się. Bolesławieckie Bractwo Ceramiczne skierowało do lokalnych mediów list otwarty. Ceramicy sprzeciwiają się w nim wykorzystywaniu Bolesławieckiego Święta Ceramiki do promowania swoich własnych poglądów przez jakiekolwiek środowiska społeczne. Uważają to za niemoralne i uderzające zarówno w ideę Święta Ceramiki, jak i bezpośrednio w biznesy lokalnych twórców ceramiki. Takie incydenty miały miejsce w trakcie ubiegłorocznego święta. Bractwo Ceramiczne sprzeciwia się takim działaniom i nie życzy ich sobie w trakcie tegorocznego Bolesławieckiego Święta Ceramiki. Gmina Miejska Bolesławiec po raz kolejny przystąpiła w tym roku do rządowego programu Korpus Wsparcia Seniorów na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, moduł drugi. Ma on na celu poprawę bezpieczeństwa oraz możliwość samodzielnego funkcjonowania w miejscu zamieszkania osób starszych przez dostęp do tak zwanej opieki na odległość. Program realizowany jest z dotacji celowej budżetu państwa i skierowany do mieszkańców Bolesławca w wieku sześćdziesięciu lat i więcej, mających problemy w samodzielnym funkcjonowaniem.
Wakacje trwają, ale w dyskusyjnym klubie filmowym D K F B O K filmy będą oglądane bez wakacyjnej przerwy. W kolejne poniedziałki o godzinie dziewiętnastej pojawiać się więc będą tytuły znane koneserom dobrego kina. Karnety na wszystkie cztery filmy dostępne są w kasie kina do siódmego lipca. Wakacje, wakacje, ale żaden czas nie jest wolny od tego, by wzbogacać swoją wiedzę. Niekoniecznie musi to być wiedza książkowa dotycząca szkolnych przedmiotów. Bolesławieckie Muzeum Ceramiki oferuje młodym ludziom właśnie poznawanie takich rzeczy, o których nie dowiedzą się na zajęciach w szkołach czy przedszkolach, jak na przykład czerpanie papieru. Przedszkolaki z miejskiego przedszkola numer trzy odwiedziły dzisiaj Bolesławieckie Muzeum Ceramiki. I nie była to wcale taka sobie wizyta, ponieważ dzieci uczestniczyły w wiekopomnym wydarzeniu, otwierając oficjalnie szczególną wystawę w tej placówce.
No, uważam, że brawa, wielkie brawa. Uważam, że wystawę z papierem przez dwa tysiąclecia możemy uznać za otwartą. Otworzyliśmy wystawę z papierem przez dwa tysiąclecia, ale nie jest to typowy wernisaż, który dotychczas odbywał się w naszym muzeum. Dziś w tym wydarzeniu udział wzięły przedszkolaki, nasi najmłodsi odbiorcy. Wczuli się troszeczkę w rolę gospodarzy i wspólnie z nami poprzez symboliczne przecięcie wstęgi otworzyli tą niezwykłą wystawę, która przedstawia historię dziedziny życia każdego człowieka, która jest niezwykle ważna. Samo wytwarzanie papieru wpłynęło na rozwój cywilizacji.
Dzieci zwiedziły wystawę, ale to wydarzenie nazwane Papieriadą miało dla nich dużo ciekawszy element. Przedstawiciel Muzeum Papiernictwa w Dusznikach Zdroju wprowadził ich bowiem namacalnie w praktykę czerpania papieru.
Kiedyś robiono papier za pomocą takich sit. Trzeba było wziąć takie sitko i można było robić kilka kartek właśnie w ten sposób. Więc jak się domyślacie, bardzo długo trzeba było, no, tego czasu zajmowało to. Trzeba było ta, nie tylko takie małe kartki, ale o wiele większe wykonywać. Nie tak jak dzisiaj, bo dzisiejszy papier jest całkowicie inny. Mielą, mieszają i później powstaje taka masa, jak tutaj w tej miseczce.
Dzieci dowiedziały się, że papier powstaje z przypominającej rozgotowany ryż masy, w której skład wchodzą celuloza, woda i klej.
Coś wygląda a la taki rozgotowany ryż albo ziemniaki. I taką gęstą masę wlewa się tutaj do kadzi i z tego się będzie robić papier. Tylko żeby wykonać kartkę, trzeba sita. I zobaczcie, mamy tutaj właśnie takie sito, które zostało wymyślone osiemset lat temu i jest używane do dzisiaj. Jest bardzo proste w użytku, bo się składa tylko z dwóch elementów. No i jeszcze na samym środku mamy taki znaczek. Jak myślicie, kogo on przedstawia?
Króla.
Nie. Popatrzcie, co on trzyma w ręce.
Rycerza.
Jezus?
No blisko.
Bóg?
Nie.
Pisarz.
Nie, to jest święty Piotr, bo on trzyma klucz. Więc on jest strażnikiem bram nieba i to jest symbol, czyli logo firmowe naszego młyna papierniczego, bo w herbie miasta się znajduje właśnie święty Piotr.
To zatem znany nam i współcześnie znak wodny, który umieszczany jest na papierze.
Trzymamy na ramce, bo jak dacie tutaj, to powstaną dziury.
Proces czerpania papieru swoją nazwę wziął od tego, że pierwszą czynnością przy produkcji kartki papieru jest zaczerpanie ramką z sitem masy celulozowej.
Chcecie, żeby wasze kartki były dziurawe? No to trzymamy tutaj i zanurzamy sito, tak? Zaczerpujemy. Woda nam odcieka, na górze masa pozostaje. Teraz można ściągnąć ramkę i zobaczcie, kartka jest już uformowana.
Papier.
Tylko zobaczcie, jaka jest gruba. Ona się składa teraz w siedemdziesięciu albo osiemdziesięciu procentach z wody, czyli większość tego papieru jest wodą. Ale musimy teraz jakoś ściągnąć tą kartkę i przełożyć tu na tą ściereczkę. Jak myślicie, to jest łatwe czy trudne? Jakby było trudne, to nie bylibyście tutaj zaproszeni, żeby zrobić tą kartkę. Czyli musi być łatwe.
Łatwe.
Tak, ale jak to zrobić?
Moż, można.
Spróbujcie dotknąć palcami i ściągnąć ten ka- ten kawałek papieru. A? Nie jest to chyba takie łatwe. W powietrzu, przyłożyć, docisnąć i kartka zostaje.
Jest więc inny, łatwy sposób na zdjęcie kartki z sita. Wystarczy sito przyłożyć i docisnąć do ściereczki rozłożonej na deseczce.
Zaraz podniosę też. I zobaczcie, kartkę mamy teraz na ściereczce. Znak wodny jest widoczny. On nam zniknie później. No i teraz, żeby nam się kartki ze sobą nie posklejały, przekładamy kolejną ściereczką i budujemy taki cały stos.
Ten proces dzieci powtarzały własnoręcznie, tworząc swoje kartki papieru. Ale te kartki to nadal masa, która ma w sobie wiele wody. Stos wykonanych kartek wkłada się więc do prasy i w niej wyciska nadmiar wilgoci. Po tej operacji papier z pomiędzy ściereczek można wyjmować jak niemal gotowe już kartki. Na koniec wystarczy, by do reszty wyschły i już można nanosić na nie interesujące teksty bądź rysunki.
Nasze przedszkolaki poznały tajniki wytwarzania papieru, w jaki sposób go czerpać, tą tradycyjną rzemieślniczą metodą i każdy z nich zabierze sobie na pamiątkę swój własny, wyczerpany arkusz papieru.
Z okazji otwarcia wystawy i uczestniczenia w warsztatach czerpania papieru dzieci otrzymały też okolicznościowe odznaki, które też same mogły wycisnąć na specjalnej prasie.
Wystawę z papierem przez dwa tysiąclecia otworzyły dzieci, ale jest ona oczywiście skierowana i dostępna dla wszystkich.
Na ekspozycji, którą przygotowali-, przygotowaliśmy specjalnie dla Państwa, będzie można zobaczyć historię wytwarzania papieru od starożytności po czasy współczesne. Każdy z Was będzie mógł nie tylko doświadczyć czerpania papieru, ale także zobaczy sprzęty, którymi posługiwano się w starożytności do czerpania właśnie papieru.
A wracając do dzieci, to Muzeum Ceramiki ma dla nich w trakcie wakacji sporo atrakcyjnych zajęć. Warsztaty czerpania papieru odbędą się ósmego, dwudziestego drugiego i dwudziestego dziewiątego lipca o godzinie jedenastej. Zapisy na nie odbywają się telefonicznie. Za chwilę nadamy jeszcze prognozę pogody dla Bolesławca na czwartek. A ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia. W nocy ze środy na czwartek w Bolesławcu będzie siedemnaście stopni Celsjusza, w dzień dwadzieścia siedem stopni. Wilgotność powietrza osiemdziesiąt procent w nocy i sześćdziesiąt procent w dzień. Pojawi się umiarkowane zachmurzenie i od południa ma popadać deszcz. Ciśnienie atmosferyczne będzie od rana rosło, w południe wyniesie tysiąc osiemnaście hektopaskali. Wiatr z kierunków zachodnich wiał będzie z prędkością do osiemnastu kilometrów na godzinę.
Masz swoją firmę? Oszczędzaj i kontroluj koszty z Play.
Przenieś firmę do Play i wybierz najtaniej dla firm abonament bez limitów, a w nim rozmowy, S M S i internet pięć G bez limitu tylko za pięćdziesiąt złotych netto miesięcznie po rabatach przez całą umowę, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Twoja firma ucierpiała w powodzi? Masz więcej czasu na złożenie dokumentów. Zgłoś się do Karkonoskiej Agencji Rozwoju Regionalnego S A i złóż wniosek do końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Blisko sześciuset przedsiębiorców otrzymało wsparcie finansowe świadczone przez Karkonoską Agencję Rozwoju Regionalnego. Środki te pochodzą z Ministerstwa Rozwoju i Technologii.
Dokumenty należy składać do siedziby K A R S A w Jeleniej Górze. Sprawdź szczegóły na w w w kropka k a r kropka p l.
No kolego, taki mocny jesteś?
Mhm.
Taki szybki?
Tak.
Podobasz mi się. Sprawdzę, ile jesteś wart.
Motorola Edge pięćdziesiąt Pro pięć G sprawdzi się każdemu. Teraz do pięćdziesięciu procent taniej w ofercie z abonamentem.
No i elegancko, i sympatycznie, i nie można tak od razu.
Można, ale pan tak świetnie gra.
Publiczność za mną szaleje.
Klaszą.
Spróbowaliby nie.
Przejdź do Play. Teraz Motorola Edge pięćdziesiąt Pro pięć G do pięćdziesięciu procent taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.